Witaj w Arche Siedlisko. Do ecoboxu dostaniesz się bezkontaktowo i bezproblemowo. Rano, w dniu przyjazdu, mailem oraz es em esem otrzymasz kod do zamka. Kod do Twojego ecoboxu będzie aktywny od godziny czternastej w dniu przyjazdu i będziesz mógł rozpocząć pobyt. Wejście do środka jest bardzo łatwe. Klawiatura dotykowa znajduje się w module zamka nad klamką w trybie uśpienia. Cyfry nie są widoczne. Aby aktywować klawiaturę, dotknij palcem panel i poczekaj, aż cyfry zostaną podświetlone. Następnie wpisz na klawiaturze numer PIN i zatwierdź krzyżykiem. Po wpisaniu prawidłowego kodu PIN usłyszysz komunikat o odblokowaniu zamka. Będziesz mógł otworzyć drzwi klamką i wejść do ecoboxu. Jeśli wpiszesz błędny kod PIN, to wciśnij gwiazdkę i wprowadź poprawny kod PIN. Pamiętaj, aby opuszczając ecobox i zamykając drzwi, mieć kod zawsze przy sobie. Kod do Twojego zamka będzie ważny do godziny jedenastej w dniu wyjazdu. Życzymy udanego pobytu.